Myślę nad wszystkim.
Nad czym myślisz?
Nad wszystkim, wiesz? Już teraz. Ja nic złego nie zrobiłem, że mają mieć do mnie pretensje. Ja tylko powiedziałem to, co sądzę.
No tak.
Rudy, ale nie, teraz tak poważnie ci powiem. Już tu nie chodzi o te głosy, ale pilnuj se Agnieszki, wiesz?
Ale stary, spokojnie.
No właśnie, wydaje mi się, że nie masz nad nią kontroli.
Powiedziałem Sebastianowi, że coś czuję, że oni po programie nie będą razem.
Mam wrażenie, nie obraź się, ale że wasza relacja się rozchuj.
Się wydawało, że właśnie twoja kobieta coś do Karola, nie? I się właśnie zastanawiałem.
<laughs> Jeszcze ich pokłóć!
Ale nie denerwuj się.
Żałośni i po prostu robią spinę z byle gówna, mimo że nikt nie ma tak naprawdę nic złego.
Ale olej ich.
Nie, Agnieszka, spokojnie.
Ale ja się trochę głupio czuję, że ona się rozpłakała przez to wszystko.
No dobra, no ale wiesz, nie powiedziałeś nic złego, tak szczerze.
Znaczy mi się wydaje, że Agnieszka akurat rozpłakała się bardziej przez to, co ty mówiłeś.
No to jest moja wina, nie twoja, to po co mają do ciebie pretensje?
No bo tak to wyszło, że ja wjeżdżając na tą Anię wtedy, to tak jakby, wiesz, odebrał to też Karol i Barbara, że ja nie chcę, żeby oni wygrali.
no,
Chyba wiesz, o co chodzi?
Rafał, chcesz powiedzieć coś Ance?
O chuj wy się
Tak. Że mega kurewskie zachowanie po prostu, wiesz, bo jesteś bardzo, Wiktoria była w stosunku do ciebie okej, a Kornel mi powiedział, na kogo chcesz oddać głos, dlatego gdzieś to, wiesz, mnie wkurzyło, rozumiesz, o co chodzi?
Czyli jestem k***ą, bo głosuję na Basię.
Basia, Ania mówi, że się przyjaźni z tobą. To co jest złego w tym, że głosuje na ciebie? Przecież było gadanie, że nieważne kto na kogo zagłosuje. A tu nagle okazuje się, że ważne.
I tak się porobiło, nie? <laughs>
Ja wyszedłem na tego złego, tak to widzi Karol. I ja też nie będę już z nim o tym gadał, bo on jest totalnie już na mnie zamknięty. Barbara, że tak powiem.
Nie wierzę na moją laskę.
Nie wierzę.
A nie wierzę na moją laskę. I nie mów jej imienia, przez twoje usta mi to średnio przechodzi.
Pogodziliście się wczoraj z Karolem?
Nie, chyba nie. No on, wiesz, on chciał iść spać od razu, więc też, no rozumiem go, gdzieś tam wypił i nie chciał gdzieś tam chyba rozmawiać, nie? No.
Mam prawo być chyba zły i odbierać go zupełnie inaczej niż jak kreowałem go przez cały program. Jeżeli się na coś umawiamy, ktoś jest szczery, to albo mówi, że głosujcie wszyscy na mnie, ja chcę wygrać mimo wszystko, mimo przyjaźni, mimo tego, a nie po prostu gra się kogoś innego, podburza się całe towarzystwo, żeby stworzyć jakieś kłótnie, które mogą zadecydować o tym, jak to będzie odbierane i kto po prostu zostanie tym finalistą.